English yes Gupi.
To głupie jest.
Łapcią, czyli spelling. Jak się pisze, tak się pisze. Wiele zasad jest, ale pamiętajmy o kilku chyba podstawowych. Pierwsza, często dostaję pytanie, o co chodzi z tą końcówką ing? Dlaczego podwajamy ostatnią spółgłoskę?
Please do it.
Żeby dobrze dokonać dodawanka, musimy zapamiętać trzy zasady. Jednosylabowy z jedną samogłoską w środku i ta samogłoska musi być przedostatnia. Wyraz z końcóweczką ing nazywamy roboczo gerund, gerundialna forma czasownika. Gdzie je wstawiamy? O rany, będzie na to osobna lekcja. Oczywiście zdarza się czasami dostawianie końcówek w najmniej oczekiwanym momencie, albo po prostu mimo, że wyraz na przykład ten, albo ten, albo ten ma podwojoną ostatnią spółgłoskę. Jakie zasady są, ale czy my musimy to wszystko pamiętać? No bo ogólnie, no, bo przecież wiadomo, że...
Głupie jest.
English yes Gupi.
No właśnie.